I tu dojechaliśmy do samego Zabrza, pod stadion Górnika. cztery tysiące kilometrów zajęło nam to. I za mną najbardziej utytułowany klub w Polsce. Wspaniała historia, wspaniałe mecze. dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku Górnik Zabrze grał w finale zdobywców pucharów. Nie tutaj, ale we Wiedniu przeciwko Manchesterowi City. Bramkę dla Górnika strzelił Stanisław Oślizło w sześćdziesiątej ósmej minuty, minucie i to było na dwa jeden. A bramki dla Manchesteru City. Bramki strzelili w dwunastej minucie Neil Young i w czterdziestej trzeciej minucie Francis Lee. Górnik przegrał dwa jeden ten finał. To był historyczny mecz dla obu klubów, ponieważ Górnik jako jedyny polski klub był w finałach europejskich pucharów, pucharów zdobywców pucharów, a City wygrało tylko raz w Europie, właśnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Dzisiaj ma szansę iść dalej i wygrać tą edycję Ligi Mistrzów, bo wygrywa na razie trzy zero do przerwy z Lipskiem na stadionie tutaj w Manchesterze. Także zobaczymy, historia się tworzyła między tymi dwoma klubami. Wspaniała historia.
Paul Schiller, the Austrian referee, leads out the two teams for this Cup Winners' Cup final.
Pamiętne wydarzenie i największy sukces polskiej piłki klubowej.
On the right, Tony Book of Manchester City.
Mecz odbył się we Wiedniu przy nieco ponad siedmiotysięcznej publiczności.
On the left, Oslislo, the skipper of Gornik. And in fourth place there, just going through, is Lubanski, a man that Manchester City are going to have to give a very careful eye on.
Stanisław Oślizło jako kapitan Górnika Zabrze. Anglicy natomiast najbardziej obawiali się Włodzimierza Lubańskiego, który strzelił do tej pory już aż siedem goli w tej edycji Pucharu.
Already he scored seven goals in the competition. Some four thousand City uh, supporters in the ground, but the Prater Stadium really pretty empty.
A w poprzednich meczach Górnik zwyciężył z Olympiakosem, z Glasgow Rangers, z Lewski Sofia i pamiętny rzut monetą z Romą.
City without Mike Summerbee, Gornik at full strength, and in that lineup, no less than one hundred ninety caps. Tony Book, Lee on the near post, Young on the far.
Manchester City bardzo dobrze rozpoczął to spotkanie.
Lee, what a player, and what a good reflex save by Kostka.
Strzał Francisa Lee obroniony przez Huberta Kostkę. Tutaj kolejna akcja Manchesteru City.
Lee trying to see himself up.
Obrona Kostki, tym razem Young strzela.
Good save by Kostka. Young!
Dobitce już nie miał szans.
Neil Young, his fourth goal in the competition.
jeden zero dla Manchesteru City.
Polensky.
Górnik tutaj próbuje, niestety łatwa strata.
Not a very good ball to Oślizlo.
Przy tej sytuacji no, Hubert Kostka nie miał innego wyjścia, faulował w polu karnym.
Young is clear. Kostka coming out. Penalty, it must be.
No i oczywisty rzut karny dla City.
Schiller coming up, the referee, and it is. Points to the spot. Rain absolutely teeming down.
I Francis Lee zamienia ten karny na bramkę dwa zero przy dosyć mocnych opadach deszczu we Wiedniu.
It's a bit lucky the cloud took it through the legs. And no cover at all in this part of the stadium, not even for the press.
Górnik niestety tutaj miał kłopoty, niewiele sytuacji.
Oleg. Chased by Bowyer there. Bell must be A foul of
Tutaj po faulu rzut wolny dla zawodników Górnika.
Olek and Shortashik on the ball. Shortashik to take it.
Wrzutka w pole karne i tutaj jest Stanisław Oślizło, tak strzela dwa jeden dla Manchesteru City.
Lubanski, nice play by him. Oslislo! two one.
Górnik zdobywa bramkę kontaktową.
Scoring skipper has scored.
Tam było jeszcze dwadzieścia minut, chociaż tu już jest końcówka.
Nearly out. One or two fans, I think, think that's the final whistle, but in fact it's a free kick been given to Górnik.
Ostatnie sekundy. Angielski komentator już czeka, żeby świętować sukces Manchesteru City. I tak jest, Manchester City wygrywa Puchar Zdobywców Pucharów.
But it's a free kick that's never going to be taken. The cup winner's cup has gone to Maine Road.
Więc od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego City nie zdobyło żadnego pucharu europejskiego. Nowa sytuacja. W pierwszym było jeden jeden, to jak będzie remis, to dogrywka. Karny dla City. Nawet nie wiemy, skąd się to wzięło. Ręka, ręka była. Górnik grał jeszcze trzy razy z Manchesterem City. Rok później, w siedemdziesiątym pierwszym roku. Wygrał dwa zero u siebie. dziewięćdziesiąt tysięcy widzów na Stadionie Śląskim w Chorzowie. Tak się kiedyś grało. Górnik znowu pokazał wielką klasę. To był też zdobywców pucharu, pucharze. Następnie grali tutaj w Manchesterze. dwa zero przegrał na Maine Road. To jest stadion stary Manchesteru City. Nie tutaj, bo ten stadion jest nowy, tylko na Maine Road. I tam możemy się przenieść, bo jeszcze jest murawa z tamtego czasu. Oczywiście stadion już nie istnieje. Ale kiedyś istniał tutaj, a ta trawa to pozostałość po tej murawie, po której kiedyś biegali piłkarze Górnika Zabrze.
Bell.
A murawa wcale tak bardzo się nie zmieniła.
Donachie.
To wrzutka Manchesteru City, strzał i Mellor e, zdobywa bramkę na jeden zero dla Manchesteru City. Kolejna akcja. Jak w ogóle dopuszczono takie boisko? Przecież w latach siedemdziesiątych tak się grało.
Mellor a little lucky there. The ball stopped just when he needed it.
Górnik niestety nie dał rady tutaj w obronie i Doyle strzela na dwa zero.
I musieli grać dodatkowy mecz, gdzie było trzy jeden dla Manchesteru City w Kopenhadze. I Manchester City wtedy przeszedł dalej.
Country was needed when City met old rivals Gornik in the quarter-finals of the nineteen seventy seventy-one Cup Winners' Cup.
Mecz został rozegrany na neutralnym terenie, ale tak się złożyło, że w ciągu jedenastu miesięcy oba kluby grały ze sobą aż cztery razy.
The ever-dependable Neil Young shooting City ahead in Copenhagen after twenty minutes.
Neil Young strzela na jeden zero dla Manchesteru City.
Tommy Booth glancing in goal number two shortly before half-time.
Następnie Tommy Booth podwyższa na dwa zero.
Although Gornik pulled a goal back in the second half through Lubanski, City finally won three one.
Górnik grał dosyć dobre spotkanie, stwarzał sobie sytuację i tutaj w jednej z tych sytuacji Włodzimierz Lubański strzela na dwa jeden, ale Francis Lee ustala końcowy wynik na trzy jeden.
A much-depleted City lost both those games.
Górnik Zabrze kiedyś w historii grał z takimi klubami.
Grał Manchester City?
Tak. E, także tak prezentuje się ten stadion wspaniały i przenosimy się teraz do Zabrza. Mecz był bardzo fajny, jeden jeden, grali bardzo dobrze. Coś fajnego. Fajna atmosfera. I tak właśnie kiedyś grali też City w siedemdziesiątym. Oby te czasy wróciły i grali tak jak za dawnych lat i przynosili jeszcze jakieś mistrzostwa i jakieś finały, bo to był ostatni finał, gdzie polska drużyna grała w europejskich pucharach. Tyle lat. Wspaniała, wspaniały stadion, wspaniała drużyna, wspaniali kibice i wspaniała atmosfera. A dzisiaj City wygrało siedem zero i tym samym awansowało do następnej rundy. Oby Górnik Zabrze tak grał. I oby kiedyś były też takie mecze United, City, żeby to te czasy, żeby wróciły. To oczywiście chcemy. Bo tradycja piłkarska jest silna w Zabrzu i warto ją utrzymać. Tak jak tutaj, oni chcą powrócić do tego, co mieli w latach siedemdziesiątych, to i niech Górnik powróci. Tak? Kto wygrał dzisiaj? City. A kto wygra następnym razem? Górnik?
Tak.
Kiedy Górnik będzie tu grał? Doczekamy się kiedyś? Mam nadzieję, że się doczekamy. Oby nie za pięćdziesiąt lat. To się nazywa kultura. Tu policja, kultura i do domu. Historyczny mecz, pięć goli jednego zawodnika. Haalanda, a tutaj czeka policja bez żadnych zamieszek, bez niczego. Niemcy, Anglicy, a my Polacy. Natomiast dla Górnika i dla klubów z Polski był to jedyny finał e... <laughs> Franek Wolny. Jaki jest najlepszy klub?
Górnik Zabrze.
Tak.
Poszliśmy do M Zabrze na ten mecz. Ja czuję się, że teraz jest lepiej, bo tam było tak dużo światła, pamiętasz?
Tak.
Zaraz widzisz i tam
A jaki tam był wynik?
jeden jeden.
jeden jeden.